Witam Was serdecznie, uczniów klasy drugiej A technikum i drugiej B technikum. Tematem dzisiejszej lekcji było twierdzenie Pitagorasa i pole trójkąta prostokątnego. Ja zacznę od tego, że przypomnę to, co wiecie już od klasy szóstej szkoły podstawowej. Twierdzenie Pitagorasa, że jeżeli A i B są przyprostokątnymi, to C jest przeciwprostokątna. No i twierdzenie Pitagorasa brzmi, że A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat, to znaczy kwadrat, suma kwadratów przyprostokątnych równa się kwadratowi przeciwprostokątnej. No to już wiem, wiele razy stosowaliśmy. Teraz przechodzimy do pola trójkąta prostokątnego. I musimy tutaj <laughs> przypomnieć o trzech wzorach. Jeżeli to jest trójkąt dowolny, trójkąt prostokątny dowolny, czyli ma trzy boki, ale różnej długości, no to pole trójkąta prostokątnego to jest jedna druga A razy B, czyli to jest wysokość w tym przypadku, proszę zobaczyć, a to jest podstawa, czyli odcinek B jest podstawą. Jeżeli mamy dowolny, ale mamy wysokość poprowadzoną na przeciwprostokątną, proszę sobie zobaczyć, no to jest wysokość H C, bo C jest przeciwprostokątną. Przypominam wzór na H C, który poznaliśmy w klasie pierwszej, że wysokość poprowadzona z kąta prostego dzieli przeciwprostokątną na dwa odcinki długości x i y i H C to jest pierwiastek z iloczynu długości tych dwóch odcinków. W takim razie pole trójkąta prostokątnego, tutaj mój mąż przeszkadza mi w tym momencie, pole trójkąta prostokątnego to jest jedna druga wysokości H C razy C, czyli wysokości poprowadzonej z przeci-, na przeciwprostokątną razy długość tej prze-, przeciwprostokątnej. Bardzo szczególny jest trójkąt równoramienny, to znaczy taki trójkąt prostokątny, który ma dwa ramiona takiej samej długości. I wówczas proszę zobaczyć, że jeżeli to jest A i A, to każdy już widzi, że to jest połowa kwadratu, czyli przeciwprostokątna C to jest przekątną kwadratu, a przekątna kwadratu ma wzór A pierwiastków z drob. Więc pole tego trójkąta w tym przypadku to będzie wysokość A, podstawa A, czyli będzie jedna druga A razy kwadrat. Proszę sobie zobaczyć następnie, przechodzimy do, do, do promienia okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym. Otóż zobaczcie sobie, okrąg jest opisany na trójkącie prostokątnym, jeżeli każdy wierzchołek należy do okręgu i w tym przypadku promień jest jedną drugą przeciwprostokątnej. Zobaczcie, tu jest jeszcze jedna własność, którą poznaliśmy, w, poznaliśmy, jeżeli mówiliśmy o okręgach i trójkątach, że kąt tutaj, przy, tutaj, ten tutaj przy wierzchołku, przy, przy prostokątnej, przy wierzchołku O ma sto osiemdziesiąt stopni. I tu jest, ja jeszcze tutaj poprawię na, na rysunku, że tu jest, to zobaczcie sobie jeszcze raz poprawię, że tu jest To jest łuk, na którym oparty jest kąt sto osiemdziesiąt stopni, więc kąt wpisany jest o połowę mniejszy dziewięćdziesiąt stopni, czyli zawsze, jeżeli to jest trójkąt prostokątny i na nim jest opisany okrąg, to pamiętajcie, że przeciwprostokątna jest średnicą tego okręgu. Czyli możemy tu sobie jeszcze dopisać, że C to się równa dwa R. C to się równa dwa R, dlatego że z własności kąta wpisanego i opisanego na okręgu. I ostatni wzór, który dzisiaj chciałabym powiedzieć, żebyście mogli rozwiązać te zadania, które mieliście dzisiaj zadane, to jest promień okręgu wpisanego na trójkącie prostokątnym. Okręg, o promień oznaczam małą literką R. Wówczas ten okrąg musi być styczny do każdego boku. Proszę zobaczyć, zaznaczyłam kąt prosty z każdym bokiem, z bokiem A, z bokiem B i z bokiem C. I promień, wzór na promień okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny to jest A plus B, czyli to jest suma przyprostokątnych minus przeciwprostokątną podzielonych przez dwa. Jeżeli macie już to, proszę sobie uzupełnić tą notatkę, rozwiązać te zadania o, od chyba do siedem jedenaście, które tam mieliście dzisiaj zadane. I na następny raz będziemy mieć jak gdyby kontynuację. W rozwiązywaniu tych zadań bardzo często trzeba korzystać z dwóch wzorów. Czyli na R wpisany albo R opisany, jeszcze twierdzenie Pitagorasa, albo na przeciwprostokątną i na wysokość poprowadzoną z wierzchołka kąta prostego. Czyli to są zadania takie, gdzie musicie po prostu wypisać sobie to, co macie, zacząć od, w, od tego, co po prostu postawicie, po prostu policzyć i później policzyć zadaną niewiadomą, bo czasami to jest policzyć promień mały, R małe albo R duże, czyli promień okręgu wpisanego albo opisanego, mając podane na przykład przeciwprostokątną albo promień okręgu opisanego, więc musicie korzystać z wszystkich tych trzech wzorów, czyli na R małe, czyli wpisanego, R duże opisanego, no i oczywiście twierdzenie Pitagorasa i pamiętać o polach trójkąta dowolnego, równoramiennego i jeszcze takiego, gdzie wysokość jest poprowadzona z wierzchołka kąta prostego. Dziękuję bardzo, miłej pracy.